No, chciałem jeszcze raz pogratulować roli, ponieważ uważam, że jest bardzo adekwatna do e, całości tego filmu.
Nie wiem, co to znaczy w pana ustach, ale słucham dalej.
To zaraz przejdę, ale jak się grało cesarza?
Ale dziękuję za gratulacje. No tak jak się gra inne role. No, przygotowałem się do tej roli. Miałem za to dużo więcej, myślę, radości przez to, że tego rodzaju zmanierowanie, które gdzieś w naszych czasach byłoby pewnie groteskowym, tam na ówczesnych dworach było czymś normalnym. Poza tym chodzić przez całe dnie na wysokim obcasie, w, w dużej, ciężkiej peruce i wyobrażanie sobie tego, w jaki sposób ludzie spędzali czas w tamtych czasach na dworach królewskich, no było ciekawym bardzo doświadczeniem. Kręciliśmy w Turynie, w pięknych wnętrzach. Rzadko kiedy jest taka okazja, by zwiedzić jakieś pałacowe wnętrza tak od środka i tak móc wszystkiego podotykać. No, zwykle zwiedzamy coś w muzeach za, za szybką. Tam mogłem się rozsiadać wśród eksponatów.
Ja podejrzewam, że pańska rola była w tym filmie tak duża, chyba największa ze wszystkich ról polskich, ponieważ pan jest dobrze znany we Włoszech, nie tylko z roli papieża, prawda?
Trochę się pan myli, znaczy cieszę się, że, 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 że pan o tym mówi. Tak, jestem wciąż zaskoczony, że po, po tylu latach, od, odkąd zagrałem Karola Wojtyłę, wciąż w, w, we Włoszech się o mnie czasami pamięta. Natomiast ta rola wcale nie jest taka duża. To był, na, na początku dostałem dużo większą rolę, kilkunasto, kilkanaście dni, kilkanaście dni zdjęciowych. Nie mogłem jej zrealizować poprzez własne swoje zobowiązania i tak naprawdę to pięciodniowa rola, ja tam pięć dni zdjęciowych zagrałem, pięciodniowa rola w, w zastępstwie, a może byś to zagrał, jak już nie możesz z nami być. Nagle się okazało, gdy zacząłem czytać, że to jest tak naprawdę rola o wiele ważniejsza i ciekawsza. A potem w montażu także gdzieś stała się jakąś przeciwwagą do, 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 do opowieści o bitwie pod Wiedniem. Jakby nie było, Leopold pierwszy Habsburg był bardzo ważnym elementem tego układu sił wtedy. wtedy.
No tak, ale pańska rola jest większa na przykład niż rola Jerzego Skolimowskiego, czyli króla Jana trzeciego Sobieskiego.
Myślę, że tak wygląda w wersji kinowej.
Ale
Serial także powstanie, sześć odcinków i to będzie, myślę, że tutaj głównym bohaterem tak naprawdę jest sama bitwa, samo wydarzenie historyczne. Wszystkie inne postaci, ważniejsze i mniej ważne, są tylko i wyłącznie narzędziami do tego, by o tej bitwie opowiedzieć.
a co pan odpowie krytykom, bo myślę, że krytyk się pojawi po tym filmie bardzo, bardzo dużo, że to jest bajka, że to jest komiks, że tam jest dużo rzeczy sfałszowanych albo przedstawionych nieprawdziwie.
Ja myślę, że to jest zamierzona konwencja, że to jest baśniowa konwencja także opowiadana. Opowiada się o wizjach Marco d'Aviano. Jeżeli ktoś będzie to krytykował, to znaczy, że tak naprawdę nie chce odczytać zamierzenia reżysera. To nie jest film paradokumentalny, to nie jest film zrealizowany w, w, na potrzeby historyków. To jest film, który ma przybliżyć to wydarzenie i tak naprawdę opowiedzieć też o takiej prostej zasadzie, że my te błędy popełniamy wciąż. Te same błędy, ta niezgoda i swary także na, na, na temat wiary powodują tragedię do dzisiaj. Ten film się też przykłada do tego, że być może ktoś pojmie tę prostą prawdę i to zrozumie.
A czy aktorzy teraz nie mają czegoś takiego po filmie Kac Wawa, zwłaszcza że się boją przejmować role w różnych produkcjach, które nie do końca są pewne?
Nie widziałem Kacwawa, nie boję się.